Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu będę przy tablicy i będzie bardzo ważny temat, jakim są śruby i nakrętki do kół. Dlaczego to jest bardzo ważny temat? A dlatego, że już się zdarzyło kilkukrotnie to na moich oczach coś takiego, że odkręciło się komuś koło na torze, wyrwało je, a auto poleciało w bandy. Dlaczego się tak dzieje i dlaczego też się tak również może stać na drodze? Zaraz Wam wyjaśnię. Materiał podzieliłem na trzy główne części. Pierwszą z nich będzie, najprościej mówiąc, wielkość śrub. I tak o, pierwszą wielkością może być dla nas długość szpilki, czy też długość śruby, którą będziemy wkręcać do naszej piasty. Dlaczego to jest takie ważne? Już Wam tłumaczę. Możemy mieć zwykłą piastę, do której przykręcamy od razu naszą felgę i ją łapiemy jakąś tam y, śrubą o długości przewidzianej przez producenta. Ta felga jest łapana, ona jest tutaj tak ładnie zaznaczona, przykręcona do piasty i wszystko jest w porządku, koło nam się trzyma, możemy jechać, czy to na drogę, czy na tor. A co jeśli będziemy chcieli dołożyć dystanse, żeby zwiększyć na przykład rozstaw kół na jednej osi lub nie, będziemy mieć felgę, która będzie miała takie E T, że uniemożliwi nam jej poprawny montaż, to, że na przykład będzie natarła o zacisk hamulcowy albo o zwrotnicę, wtedy tą felgę trzeba wypchnąć na zewnątrz. I w tym momencie na piastę nakładamy dystans. Są to takie krążki, które się dają między felgę a piastę i wtedy, żeby złapać felgę poprawnie do piasty, no to ta odległość nam się zwiększa. I wtedy musimy zastosować dłuższą szpilkę lub dłuższą śrubę, którą złapiemy to koło, żeby ono nam się pewnie trzymało piasty. Bo w momencie, kiedy byśmy mieli zamontować fabryczne śruby, no to niestety zamiast wkręcić się, powiedzmy, ona na półtorej, na dwa centymetry do naszej piasty, to by się wkręciła, nie wiem, na pół centymetra, co by mogło niestety poskutkować tym, że koło bardzo szybko by nam się po prostu urwało. Więc jak już mamy długość, to warto jeszcze wspomnieć o tym, że piasta, czy to piasta, w którą wkręcamy śrubę, czy piasta, z której wystaje szpilka, ma też swój skok gwintu. I zazwyczaj z tym skokiem gwintu jest jeden przecinek dwadzieścia pięć milimetra lub jeden przecinek pięć milimetra. I to również jest bardzo ważne, bo w momencie, kiedy będziemy mieli szpilkę wkręconą w naszą piastę o innym skoku i będziemy chcieli w to wkręcić nakrętkę, to zwyczajnie nam się to nie uda, bo od razu momentalnie zerwiemy gwint. Dlatego o tym również trzeba pamiętać przy doborze szpilek, czy też nakrętek, czy też śrub do kół.
No i oprócz tych dwóch rzeczy, którym jest skok gwintu i długość naszej szpilki czy też śruby, jest też jej średnica i zazwyczaj są to śruby o wielkości M dwanaście lub M czternaście. I teraz przejdźmy płynnie do drugiego punktu, czyli typ nakrętek czy też naszych śrub. Co mam na myśli mówiąc typ? Tutaj mamy nakrętki, które różnią się kołnierzem, którym trzymana jest felga do naszej piasty. Jest to bardzo ważny element, o którym wielu ludzi nie pamięta, a przez który są urywane szpilki, są urywane śruby, a w efekcie yy, niepoprawnie dokręcone koła, które również nam się mogą błyskawicznie urwać. Już Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj mamy przedstawioną śrubę z kołnierzem stożkowym. I to jest pierwszy typ, który chciałbym tutaj Wam pokazać. Hmm, albo inaczej. Czyli typ naszych nakrętek. Jak tutaj widzicie, narysowałem nakręt, nakrętki, śruby, które mają różne tutaj kształty tych elementów, którymi przywierają nam do felgi. I teraz to, o czym mówię, występuje zarówno w śrubach, jak i w nakrętkach. Jak widzicie, nakrętka ma tutaj taki łepek, który jest wyślizgany i nim trzyma się do naszej felgi i nam to przykręca, tą felgę przykręca do piasty. I teraz, w zależności od rodzaju felgi, jak mamy gniazda na nasze śruby, tutaj mam jakąś felgę, teraz pokażę. I w tej feldze są otwory na nasze śruby, czy też żeby założyć na piastę, na nasze szpilki. I teraz tym kołnierzem, jak przykręcamy naszą felgę do piasty, to musimy tak dopasować nasze nakrętki, żeby pasowały do typu gniazda, jaką mamy w feldze. Dlaczego to jest takie istotne? Prosty przykład. W momencie, kiedy mamy felgę przeznaczoną do przykręcenia na śrubę z płaskim kołnierzem, będziemy chcieli przykręcić taki stożek, to zamiast trzymać całą powierzchnią tej śruby, naszej nakrętki, będzie trzymać ledwie tą częścią przylgnią, która ma około jednego milimetra grubości, przez co ta felga będzie mogła nam się po prostu wyłamać z naszej piasty pod wpływem przeciążeń, bo po prostu uszkodzi nam się w tych felgach gniazdo.
Jest to bardzo niebezpieczne. Tak samo jak mamy kołnierz sferyczny, tak zwana, no tutaj jest sferyczna łódka. Również jak byśmy chcieli do takiej łódki przykręcić śrubę z płaskim kołnierzem, to wtedy będzie przerwa między tą częścią górną, powiedzmy mamy feldze łódkę zrobioną, to nasza nakrętka będzie trzymać tylko w tym o miejscu, a tutaj będzie pusta przestrzeń. Tu będzie pusta przestrzeń między piastą a naszą felgą i również może dojść do uszkodzenia, poluzowania nakrętki, urwania śruby. Jeśli mamy stożek, czyli tak jak Wam tutaj pokazałem na przykładzie tej felgi, również jak będziemy wkręcać stożek, to będzie nam się ładnie wszystko trzymać całą powierzchnią naszej nakrętki czy śruby, a w momencie, kiedy byśmy chcieli przykręcić sferyczną, no to tutaj będzie znowu przerwa i nam będzie mogło się to koło urwać. I mamy jeszcze czwarty typ. Jest płaska tutaj śruba czy nakrętka i jeszcze wchodzi w felgę i ona jest tutaj delikatnie zaokrąglona. Tak jakby to było delikatnie sferycznie na dole. I również typ dobieramy pod naszą felgę. Czyli typ nakrętki czy śruby dobieramy nie pod piastę, nie pod yy, model samochodu, na przykład Honda Civic, tylko dobieramy pod model naszej felgi, czy to aluminiowej, czy stalowej. I trzeci punkt będzie dotyczył materiału, z jakiego została wykonana, uwaga, nakrętka, bo szpilki czy śruby są prawdopodobnie w stu procentach wykonywane z różnego rodzaju stopu stali, a nakrętki są na rynku dostępne zarówno stalowe, jak i aluminiowe. I teraz narysuję tabelkę z wadami i zaletami poszczególnych rozwiązań. No to przedstawię Wam tutaj na tablicy same zalety poszczególnych dwóch rozwiązań, a o wadach powiem na sam koniec. Najpierw weźmy nakrętki aluminiowe. W ręce trzymam nakrętkę stalową, przelotową i tego samego typu nakrętkę, ale aluminiową, położyłem na wagę, by sprawdzić, jaka jest różnica wagi na komplecie szesnastu nakrętek, czyli tradycyjny zestaw do auta, gdzie na wszystkich czterech kołach mamy po cztery nakrętki montowane. I uwaga, na korzyść nakrętek aluminiowych było to raptem niespełna czterysta gram wagi. Czy to jest dużo? Mm, nie. A jeśli chodzi o wady yy, w przypadku aluminiowych nakrętek, to na podstawie tego, jak ja jeździłem na przestrzeni siedmiu lat na nakrętkach aluminiowych, to zauważyłem pewną zależność.
Że nakrętki aluminiowe, tak jak na drodze spisywały się dobrze, nie zauważyłem niczego niepokojącego, tak na torze one mi błyskawicznie się luzowały. Dlaczego się nakrętka aluminiowa luzowała, a stalowa nie? To jest proste, ponieważ aluminium o wiele szybciej się rozszerza pod wpływem temperatury niż stal. Jest to, jak patrzyłem w internecie na wzorach, niemalże dwukrotnie większa rozszerzalność cieplna w przypadku aluminium niż w przypadku stali. I teraz jak nakręcamy aluminiową nakrętkę na stalową szpilkę, to w przypadku przednich kół, gdzie tarcze hamulcowe rozgrzewają się do czerwoności, tam panują ogromne temperatury, które z tarczy są przenoszone przez piastę na szpilki, a przez szpilki na nasze felgi i nasze nakrętki. I w momencie, kiedy nakrętka ma większą rozszerzalność cieplną niż szpilka, no to niestety, ale ta nakrętka zacznie nam się luzować. I trzeba tego pilnować, bo rozumiem, są te ładne, kute, aluminiowe nakrętki ozdobne, tym podobne, ale w przypadku jazdy torowej trzeba im bacznie się przyglądać, patrzeć co sesję, co zjechanie z toru, czy te nakrętki nam się nie poluzowały i je dokręcać. W przypadku stalowych nakrętek również trzeba na to zwracać uwagę. To zjawisko wiele rzadziej występuje niż w przypadku tych nakrętek aluminiowych. Druga rzecz, oprócz tej rozszerzalności cieplnej, to kolejną wadą będzie odporność. Co mam na myśli mówiąc odporność? Chodzi o dokręcanie aluminiowych nakrętek yy, kluczem pneumatycznym, czego ogólnie nie zalecam, bo nakrętki wszystkie powinno się dokręcać za pomocą klucza dynamometrycznego, żeby dokręcać się z odpowiednią siłą i momentem. Zaraz powiem dlaczego. Ale taka nakrętka aluminiowa bardzo łatwo może ulec uszkodzeniu poprzez przeciągnięcie, czyli na przykład ręką dokręcamy tą nakrętkę, bardzo łatwo możemy zerwać w niej gwint. I ten gwint nie zerwie się od razu, możemy tego nie, od razu nie poczuć, że przekręciliśmy tą nakrętkę. Ale jak już raz przeciągniemy, odkręcimy koło, będziemy chcieli przykręcić kolejne, to już poczujemy, że ten gwint jest miękki, nakrętka jest do wyrzucenia. A te nakrętki są zazwyczaj jeszcze droższe niż nakrętki stalowe. Mówię tutaj o oryginalnych kutych aluminiowych nakrętkach. Teraz przejdźmy do stalowych. No to na korzyść na pewno stali jest ta odporność, o której wcześniej mówiłem, czyli możemy te śruby dokręcać z jakąś tam siłą, niekoniecznie kluczem dynamometrycznym, ręką gdzieś przyciągniemy. Ta stal jest w stanie wytrzymać o wiele więcej niż aluminiowy jej odpowiednik. Temperatury, rozszerzalność cieplna stali, tak? Jeżeli mamy stalową nakrętkę i mamy stalową szpilkę w kole, no to one będą równomiernie się rozszerzać pod wpływem temperatury i ta nakrętka nie będzie nam się tak luzować, jakby to była na przykład nakrętka wykonana z aluminium.
Więc tak, co ja polecam? Ja jeżdżę na nakrętkach stalowych. Od, od kiedy zmieniłem nakrętki z aluminiowych na stalowe, skończył mi się problem z tym, że mi się bardzo mocno luzowały koła między sesjami, a sesje trwały po piętnaście minut. Typ nakrętek to nie tylko rodzaj tego kołnierza, który tu występuje, ale również to, czy one są przelotowe, czyli można nawet przez nie popatrzeć, czy są tradycyjne z łebkiem. No i tak, jeżeli nie mamy dystansów, mamy normalne szpilki, felgi, no to stosujemy zwykłe nakrętki ze względu na to, że jak nimi złapiemy naszą felgę do piasty, to ta część wierzchnia ładnie nam zakrywa gwint, przez co nam szpilki w piastach nie będą korodować. No i skoro to jest takie cudowne rozwiązanie, taka nakrętka, no to po co stosować te przelotowe nakrętki? Pokażę Wam najlepiej na rysunku. Tutaj mamy piastę z wyjątkowo długimi szpilkami wkręconymi. No i po co takie długie szpilki wkręcać? No właśnie. Dzięki temu na piastę możemy nałożyć jakiś tam duży dystans, żeby wypchać koło na zewnątrz. Na ten dystans możemy założyć felgę i nakręcić nawet tą naszą zwykłą nakrętkę. Tą nakrętkę powiedzmy tutaj sobie nakręcimy. Ładnie nam złapie felgę do naszego dystansu i do naszej piasty. Ale co w momencie, kiedy będziemy chcieli na naszą piastę z tymi długimi szpilkami bezpośrednio nakręcić felgę, bez żadnego dystansu? Wtedy szpilki nam będą znacznie bardziej wystawać i tą zwykłą nakrętkę z kapturkiem nie będziemy w stanie już dokręcić do felgi. Będzie nam brakować tutaj małego dystansu i koła nie dokręcimy. A jeżeli chodzi o samą szpilkę, tą długą, nie damy jej rady tak szybko wykręcić czy wybić, ponieważ na przykład w piastach w Hondzie one są od drugiej strony nabijane, by było trzeba całą piastę ściągać, wybijać szpilki, to jest dużo roboty. No i w takim momencie, żeby nakręcić nakrętkę, żeby złapać to koło do naszej piasty na tych długich szpilkach, stosujemy przelotowe nakrętki, którą jak będziemy wkręcać, to ona nam tutaj ładnie wejdzie i nawet tutaj szpilka wyjdzie na wylot z tej nakrętki, ale to nic złego. Najważniejsze, żeby ta nakrętka przeszła przez naszą szpilkę i dokręciła nam tutaj koło do piasty. Wcześniej jeszcze wspomniałem o dokręcaniu kół, tak? Możemy do dokręcania kół, a raczej powinniśmy używać klucza dynamometrycznego i specyfikacji, jaką przewidział do dokręcania producent auta. I on jest uwarunkowany zazwyczaj od tego, jaki skok gwintu mamy i jaką średnicę tego gwintu mamy. I na tej podstawie dobieramy siłę, moment dokręcania naszych nakrętek czy też śrub do piasty. I przeszedł już bym do podsumowania, ale jest jeszcze jedna rzecz, która nie dotyczy samych śrubek, czy też nakrętek, czy szpilek, ale tego, czym centralny otwór felgi trzyma się naszej piasty, czyli dystansów, które montujemy w tym o miejscu. I dlaczego one są takie ważne? Przedstawię Wam to na rysunku. I narysowałem tutaj, wyobraźcie sobie, że to jest nasza tarcza hamulcowa, tu są szpilki wystające i ten magiczny otworek po środku. Zakładamy na to naszą felgę bez pierścienia centrującego. Ładnie nam wchodzą y, otwory na szpilki na naszą y, piastę, a na ten otwór centrujący na piastę nachodzi felga i jest taka szczelina między, między tym otworem centrującym a naszą piastą. I co się wtedy dzieje? Przykręcamy nasze koło, stawiamy samochód na koła i przez to, że założyliśmy tą naszą felgę i ona sobie tam luźno wisiała na tych szpilkach po dokręceniu, może się okazać, że przetoczymy samochód o metr nawet. To koło nam się przestawi, bo po prostu było krzywo założone, a nasze nakrętki poprawnie nie ustawiły tego koła na naszej piaście. I co się wtedy dzieje? Po przejechaniu tego zaledwie jednego metra koło nam się poluzuje, co nam się objawi tym, że wejdziemy do auta, zaczniemy jechać, będziemy słyszeć, czuć jakieś wibracje i powiemy, a może nam się tarcza pogięła albo coś się stało. Nieprawda. Mamy wtedy poluzowane nakrętki, pierwsze hamowanie, pierwsza dziura, to wtedy przez ten luz koło nam będzie zrywać szpilki, na których się trzyma. Na tym otworze centrującym będzie nam to koło latać, w efekcie czego pierwsze ostre hamowanie, ostre przyspieszenie, dziura, koło nam się może urwać przez to, że urwiemy szpilki. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby zakładać ten mały element, który nazywamy pierścieniem centrującym. I to jest istotne w momencie, kiedy bierzemy jakąś felgę, na przykład aluminiową, tak tutaj mam, tuningową, czy to może być taka felga z Renault, czy jakiś N K, czy jakakolwiek inna firma, ten pierścień centrujący, ten otwór centrujący jest zazwyczaj większy po to, żeby felga była uniwersalna między różnymi modelami samochodów i żeby już założyć na konkretny samochód, na konkretną markę, konkretną piastę, dobieramy wtedy ten właśnie pierścień centrujący, który Wypełnia nam tutaj tą lukę między piastą a naszą felgą. I w takim momencie, jak będziemy zakładać koło z takim pierścieniem centrującym, to mamy gwarancję, że ta felga będzie równo ułożona na naszej piaście. I w momencie, kiedy dokręcimy nakrętkami czy też szpilkami tą naszą felgę do piasty, mamy również pewność, że wszystkie nakrętki zostały właściwie dociągnięte do naszej piasty. I w momencie, kiedy postawimy auto na koła, przetoczymy, nic się złego nie powinno stać. Samochód powinien jechać bez żadnych wibracji, bić i tym podobnych. Ale to również nie zwalnia nas z obowiązku tego, by sprawdzić dokręcenie takiej felgi wszystkich czterech kół, jak zmienimy wszystkie cztery koła, po przejechaniu piętnastu minut na torze, czy też wyjeżdżając od wulkanizatora, ktoś nam wymienia koła z zimowych na letnie na przykład, to sam wulkanizator ma obowiązek powiedzieć o tym, żeby właściciel auta sprawdził dokręcenie śrub po przejechaniu na przykład pięćdziesięciu kilometrów. Dlaczego? Bo zawsze istnieje ryzyko, że ta felga nam się jeszcze ułoży na tej piaście, czy te nakrętki zwyczajnie się poluzują. Podkreślam to, bo to jest bardzo ważne, dużo osób o tym zapomina i właśnie przez to później są tego typu wypadki, że się koło urywa, jest wypadek, nie daj Boże jakaś czołówka, auto leci do rowu, czy jak w przypadku jazdy torowej auta lecą na bandę. I byłem tego świadkiem sam naocznie, widziałem, jak takie koła się urywają na torze. Nie jest to nic przyjemnego, straty są ogromne. Nawet jak się urwie koło i wylądujemy tylko w piachu, to liczmy się z tym, że będzie uszkodzona tarcza hamulcowa, zazwyczaj się urywa błotnik nad kole, drzwi się mogą wgnieść. Różne rzeczy się dzieją, no bo jak koło się urywa, no to auto nam spada na ziemię i szoruje po ziemi, a to koło odpadając również nam można robić dużych szkód. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam przyda i proszę pamiętajcie o tym, żeby dobrze dobierać te nakrętki. I oczywiście możecie stosować nakrętki aluminiowe. Stal nie jest tam powiedzmy tylko i wyłącznie stal, ale przy używaniu nakrętek aluminiowych pamiętajcie o tym, że one są bardziej podatne na to, że się poluzują przez ich rozszerzalność cieplną. Pilnujcie tego, miejcie to właśnie na uwadze. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i zapraszam na sobotnie zmagania na V T Cup na torze Modlin. Ja szykuję właśnie samochód, zaraz będę zmieniał jeszcze kąty z tyłu zawieszenia telefonem, którym właśnie nagrywam ten materiał. Więc żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć!